Tak, sprzedaliśmy. Od razu mówię, z marszu. Bo wiem, że tam wiele osób palpitacji serca dostaje. Że już nie wiem, chcę wiedzieć, czy na pewno, czy może...
Chyba bardziej dostają na pytanie, czy kupiliśmy i czy znaleźliśmy, niż czy sprzedaliśmy, bo wiadomo, jedno wynika z drugiego.
Jedno i drugie. No, jedno wynika z drugiego. A teraz dzień dobry, witamy na kanale Wiejskiej Inspiracji. Już na spokojnie się można przywitać. Tak, moi drodzy, sprzedaliśmy siedlisko, to znaczy inaczej, jeszcze to nie jest tak, że już nas tu nie ma i że już wszystko zostało dokończone. Nie, nie, pewne formalności jeszcze są przed nami, ostatni etap.
Ale na szczęście wszystkie zgody
Tak, no właśnie dlatego możemy powiedzieć, że tak, możemy powiedzieć, że sprzedaliśmy, bo przyszła wreszcie zgoda z KOWR-u, znaczy zgoda.
dostaliśmy.
KOWR zrzekł się, jak to się mówi, prawa pierwokupu. Stwierdził, że nie skorzysta. No, więc jak już to zapadło, to znaczy, że sprawy formalne, łącznie tak z połową aktu notarialnego, bo mówiłem wam, że w przypadku, kiedy jest pierwokup KOWR-u, to się umowa notarialna dzieli na dwie. Więc mamy już pierwszą zamkniętą, mamy te zrzeczenie się pierwokupu przez KOWR i to oznacza, że klamka zapadła, tak? Teraz tylko druga część i finalizacja to już takie tam pierdoły formalne, bo ważne, że to jest klepnięte. No, także się cieszymy bardzo i nie pytajcie tam w komentarzach, czy nam nie żal, czy nam nie szkoda, bo nie, <laughs> nie szkoda. Będziemy się dobrze bawić w nowym miejscu, tak?
Na pewno.
Taka impreza będzie, słuchajcie, parapetowa. <laughs> No, to tak, co tu jeszcze wam... Przepraszamy za nasze niewyjściowe garsoniery.
Ale my prosto z pola.
Ale my z pola. Znaczy z pola też, oczywiście. Z pola to Agatka, bo dzisiaj ja imprezowałem. Czyli byłem w pracy. Ale tak, dzisiaj skupiliśmy się na pakowaniu i teraz może pokażemy wam trochę z pakowania. I na co nam schodzą teraz dni?
Na pakowaniu!
Na pakowaniu, kurczę. Tu sobie w jednym miejscu zrobiliśmy po prostu jakieś miejsce do przechowywania, bo wszystkiego naraz nie zabierzemy. I tu z Agatką dzisiaj segregujemy wszystkie takie ogrodnicze. Więc jak widzicie, multipaletek ci u nas dostatek, więc będziemy rozsady robić. Tutaj te wszystkie, o, doniczki, niedoniczki, te blistry, folijki do robienia, wszystko jest. Jakieś pojemniki na maliny, jakieś łubianki. Tu są te plastikowe pojemniki po śmietanie i tak dalej, żeby były doniczki. No i teraz no, to lekkie rzeczy, więc to taki słaby regał.
Inne rzeczy tam segregujemy sobie powoli. Jakieś tam... O, skończyliśmy, to pamiętacie pewnie. Kto pamięta, niech da znać w komentarzu. Taki film był, gdzie segregowaliśmy śruby, gwoździe i nakrętki. No to udało się skończyć. Tu są wszystkie posegregowane, tu są wszystkie posegregowane, no i to jest już jest ok. A tu sobie robimy już przy wyjściu taki regał z kartonami, gdzie te wszystkie kartony jadą w pierwszej kolejności. Razem z regałem. Znaczy oczywiście nie wrzucimy w całości, ale to są takie od razu przy wyjściu, czyli pierwszy transport, jaki pojedzie na nowe miejsce, to właśnie te stąd, a reszta pojedzie tam drugim, trzecim transportem. I tak. O. I cały czas na kartonach, na kartonach. Nawet jakieś antyki mam. Narzędzia antyczne. Grabie, gable. Ale to z czasem. No. Agatka, nie masz już dość tego pakowania?
Nie mam prawa mieć, bo to dopiero początek.
Jak? Ja myślałem, że końcówkę mamy.
Początek.
Nie żartuj.
Nie żartowałam tu.
Kurde. <laughs> No jest trochę, jest. No, także tak się dnie schodzą i nie ma kiedy nagrywać filmików, także musicie wybaczyć, no. Będziemy się starać, ale... No ale... Na przykład udało nam się wysegregować, przeglądając wszystkie skrzynki, udało nam się wysegregować, słuchajcie, pudełko z rękawiczkami. Słuchajcie, to mamy teraz cały karton wielki rękawiczek roboczych. I używanych, i nowych, starszych, nowszych, słuchajcie. Do wyboru, do koloru, łącznie nawet z poważnym kolorem, o, na przykład, tak. Także mamy wszystko w jednym miejscu. Powiem wam, że tak nawet jak się nie wyprowadza człowiek, to tak raz na, no nie wiem, 3, 4, 5 lat warto tak sobie wszystko wynieść, nie, Agatka? Tak do jednego dużego pomieszczenia, na przykład do stodoły i tak sobie przesegregować wszystkie kartony, wszystkie... O, Agatka ma taką koszulę, <laughs> zobaczcie. Agatka już, że tak powiem, niektóre ciuchy ma na dojechaniu. Na dojechaniu, może wraz ze zmianą, chociaż nie, tej koszuli pewnie nie wywalisz za szybko, jak cię znam.
Nie.
Przerobisz ją na krótki rękawek. <laughs>
Nie, naszyję sobie łatkę.
Łatkę, no. A takich ciuchów roboczych to mamy tyle, że trzeba będzie oddzielną szafę na to robić.
O!
Ale akurat zużyjemy je w przeciągu najbliższego czasu, nie Agatka? Albo przynajmniej dużą część.
Przy remoncie.
A co nie zużyjemy, pójdzie na szmaty.
Przy remoncie, bo zdradzę tylko malutki sekret, że to będzie remont.
Nie, no, ale tylko... Tak, słuchajcie. To dzisiaj jest filmik o tym siedlisku, a o następnym będzie w następnym filmie. Także coś tam już więcej zdradzimy. Na razie wiecie, już całą tajemnicę zdradziliśmy, jeśli chodzi o to siedlisko. To już jest i tak dużo.
No, to tak to wyglądało właśnie. No i co? No czeka nas jeszcze dużo pakowania, mamy na to mało czasu. Bo tak się musimy sprężyć powiedzmy w 2 tygodnie. Także mnóstwo pracy, mnóstwo pracy. I teraz, moi drodzy, jeszcze jedna sprawa. Bo tam ostatnio pod filmem, znaczy w czasie premiery filmu z odpowiedziami na wasze pytania wywiązała się dyskusja, która moim zdaniem nie powinna się wywiązać, ale nie chcę jakoś szczególnie naciskać i tutaj zwracać uwagi co po niektórym, tylko po prostu delikatnie powiem, moi drodzy, że pytania za ile sprzedaliśmy, naszym zdaniem są odrobinkę nie na miejscu, więc no, nie wypytujemy was, co macie na koncie, ile macie na koncie, więc te pytania w naszą stronę też uważamy, że są nie na miejscu. Po prostu nieelegancko jest o to pytać i o tym na pewno rozmawiać nie będziemy. Natomiast pojawiły się głosy chyba dwóch osób, że no ale przecież my jesteśmy youtuberami. No i? A wy jesteście dyrektorami, nauczycielami, rolnikami i też was nie pytamy, tak? No to zawód jak każdy inny, jeżeli w ogóle nazywamy to zawodem, prawda? Także po prostu kończymy ten temat, nie chcemy przedłużać i jak ktoś ma wielki ból dolnej części pleców, no to musi tabletkę albo czopek zażyć, no po prostu i tyle. Albo wyjąć kij. Dziunia wystaje spod samochodu, tylko dwie tylne nogi jej wystają. <laughs> Czekaj, czekaj, pokażemy, jeżeli się uda.
Dziunia! Dziunia chyba chłodziła brzuch, tak mi się wydaje.
Dobra, nie udało się. Nie udało się nam pokazać. No, także temat zamykamy, w ogóle nie przedłużamy, bo to naprawdę nie jest rozmowa. A teraz jeszcze tak gwoli takiego, jakby to powiedzieć, ogólnego podejścia do takiego tematu, to powiem Wam, dlaczego nie powinno się takich pytań zadawać. Z bardzo prostego powodu, moi drodzy. Dlatego, że strony transakcji są zawsze dwie. Czyli jeżeli czy strona kupująca, czy strona sprzedająca ujawnia szczegóły transakcji, to automatycznie ujawnia również tajemnicę drugiej strony, która może sobie tego ewidentnie nie życzyć. Więc no, chociażby z tego powodu nie mówiliśmy, za ile kupiliśmy nasze siedlisko, w którym jeszcze tu jesteśmy dzisiaj na tym naszym mini tarasiku, i nie ujawniamy również, za ile sprzedaliśmy. Jak kogoś bardzo boli, to tam jeszcze jest artykuł cały czas na blogu, gdzie cena była podana, więc tam możecie sobie zobaczyć, za ile chcieliśmy sprzedać. No to resztę sobie tam powymyślać. To temat zamknięty. Także bądźmy taktowni Eleganccy do końca, moi drodzy. Szanujmy.
No dobrze.
I już.
To pewnie ciekawi Was, ile jeszcze będziemy tutaj, na tym starym siedlisku, tak? Nie wiem, czy to mówiłeś? Nie, chyba.
Tak delikatnie wspomniałem.
A, no prawdopodobnie
Dzisiaj jest 31 maja, to trzeba powiedzieć, tak?
te jedynej rzeczy, jakiej jesteśmy pewni, to, że nie będzie nas tu do końca czerwca. <laughs> A poza tym to wszystko jest jeszcze w fazie negocjacji, w fazie rozmów, więc no ciężko nam jest konkretnie strzelić datę, nie wiem, 15 czerwiec czy coś takiego, ale no myślę, że maksymalnie 3 tygodnie.
To na 100%. Tak. To już maks. Ale celujemy szybciej. No.
Maksymalnie 3 tygodnie i chcemy opuścić no, to siedlisko, tak?
Tak. Na pewno się pojawią również pytania. Chcę po prostu, ponieważ wiem mniej więcej, jakim tam tokiem myślenia niektórzy z Was idą, to chcę uprzedzić niektóre, tak komary. Chcę uprzedzić niektóre pytania, więc odpowiedziami od razu, bo pytanie na pewno się pojawi, jak to kupił, tak? <laughs> Moi drodzy, no nie mogę Wam zdradzić wszystkich szczegółów bez zgody tych osób. Mogę tylko powiedzieć, że bardzo fajne osoby, bardzo fajne osoby, bardzo fajni ludzie będą kontynuować nasze dzieło, będą się wszystkiego tutaj uczyć, rozwijać, kontynuować, ale dzieło ogrodnicze.
Bardzo fajni ludzie. Tak.
Natomiast czy dzieło YouTube'owe? Nie wiemy.
Ale już powiedzieli, że z chęcią coś nagrają, żeby móc pokazać, jak ogród wygląda później.
No na przykład, to nie ciśnijmy, coś tam może się pojawi, natomiast na pewno jeżeli my się tu pojawimy, a się pojawimy na pewno, bo będziemy odwiedzać naszych sąsiadów, no i będziemy odwiedzać tutaj kupujących, tak, czyli nowych właścicieli, na pewno będziemy odwiedzać, więc to pokażemy Wam na pewno, jeżeli wyrażą oczywiście zgodę i chęć, żeby zobaczyć, jak to siedlisko będzie wyglądać za jakiś czas. Także my się tu będziemy pojawiać, to na pewno. To myślę, że odpowiedzieliśmy na pytanie. Jakie jeszcze mogą być pytania? <laughs>
Nie wiem.
A, pytanie się pojawi, no właśnie, co dalej z nami, tak?
Zobaczymy.
No to tego jeszcze nie powiemy Wam, to musicie cierpliwie wyczekać do następnego filmu. Także długo nie, długo nie. Zdradzimy Wam troszeczkę sekretów, ale ja mam pewną propozycję dla Was, moi drodzy, bo no my już coś wiemy, tak? My już coś wiemy, na pewno coś więcej niż Wy. To nie jest tak, że my nie mamy niczego na oku, więc coś już wiemy. I jeżeli wszystko dobrze pójdzie, a wiemy, że dobrze pójdzie, bo tak sobie tego życzymy, to możemy Wam powiedzieć tak. Jeśli chodzi o nowe miejsce, to możemy Wam zdradzić tym razem bardzo dużą tajemnicę. To już naprawdę Nasi bystrzy widzowie, którzy uważnie śledzili całą tę historię z przeprowadzką, to naprawdę dla nich to jest taka nowinka, słuchajcie, bo wy już to miejsce, które my planujemy, widzieliście. Były 3 filmy z wypraw, prawda? No. I na jednym z nich coś tam było, co mamy na oku. I teraz wasze zadanie, zgadnąć, które to było. <laughs> Macie 3 filmy. Pierwszy z Warmii, drugi powiat przasnyski i makowski, trzeci powiat lipnowski i sierpecki. Nieruchomości było bardzo dużo.
Mhm.
Bardzo dużo.
Niewiele, ile z 10 może.
Nie, więcej było. Więcej pokazywaliśmy. Zgadujcie. Obstawiajcie, zgadujcie. Kto nie pamięta, to niech się cofnie do poprzednich filmów. Niech obejrzy to uważnie. Jedno z miejsc może być tym właściwym. To tyle możemy Wam podpowiedzieć. I jeszcze jedna sprawa jest. Na 99% będziemy potrzebować pewnego małego rekwizytu. I być może ktoś z Was będzie nam w stanie pomóc. Także jeżeli będziecie w stanie pomóc, to tu się wyświetla nasz mail i dajcie znać na maila, ponieważ na 99% będziemy, moi drodzy, poszukiwać albo dużej przyczepy kempingowej, albo domku holenderskiego, albo czegoś podobnego, gdzie można jakiś czas się zatrzymać, przekimać, czy nawet sobie usmażyć jajecznicę, ponieważ będziemy musieli odmalować tą nową hawirę, czy tam inne rzeczy zrobić. No i wiadomo, że potrzebujemy na jakiś czas jakiegoś fajnego loku. Także słuchajcie, my tam sobie szukamy oczywiście swoimi drogami, ale jeżeli ktoś z Was w jakiś sposób mógłby nam w tym pomóc, to dajcie znać, bo może u kogoś z Was stoi coś na podwórzu i nie korzystacie, może też chcecie sprzedać coś, no nie wiem, tam może wiecie, że ktoś chce coś fajnego sprzedać, ale takiego, wiecie, fajnego, nie? Żeby dało się tam pomieszkać, tak?
Mhm.
No, to bardzo nam byście pomogli, gdybyście dali jakieś info na naszego maila, to będziemy wdzięczni za taką pomoc, tylko tak jak mówiłem, chodzi raczej o duży obiekt, tak? Nie taka przyczepka wielkości starego Niewiadowa, którą się podłączało do małego Fiata, tylko coś większego. Tak, z łazienką, z kuchnią, ze spaniem, no.
Mhm.
Bo może się przydać. Na 99%. No, wszystko się jeszcze <clears throat> wyjaśni w trakcie. Także to. Także słuchajcie, no długi film to nie był. Ważne, że dobre wieści Wam przekazujemy. Wszystko idzie zgodnie z planem. Także my się cieszymy. Wy się cieszcie. I się widzimy w następnym filmie, gdzie odkryjemy tajemnicę, które to miejsce wybraliśmy, a na razie czekamy na Wasze zgadywanki.
Dzięki serdeczne. Pozdrawiamy się, trzymajcie się.
Pa!
Cześć, pa.